Tomasz Kaczyński, dzień dobry, zapraszam na magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Za oknem piękna pogoda, już niedługo powitamy kalendarzowe lato, więc coraz więcej wydarzeń odbywa się w tak zwanym terenie. Kolejny weekend w gminie Lubicz zapowiada się ciekawie. Po kilku latach wraca święto ulicy Lipnowskiej w Lubiczu Górnym. 17 czerwca organizuje je Stowarzyszenie Centrum Lubicz Pogranicze Kultur, którego celem jest odkrywanie i pielęgnowanie wielokulturowego dziedzictwa Lubicza. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie 17 nad Drwęcą przy Starym Młynie w Lubiczu Górnym. To nowa formuła obchodów święta tej najstarszej w Lubiczu Górnym ulicy, która może pochwalić się niezwykłą historią. W programie zabawy dla dzieci, koncert zespołu Sztetl, tańce w kręgu w wykonaniu zespołu tanecznego Skrobi, pokaz filmów, rękodzieło i degustacja potraw. To już w najbliższą sobotę, a w niedzielę otwarcie filii biblioteki w nowej siedzibie, rodzinny rajd rowerowy oraz przegląd twórczości przedszkolaków. Zatem po kolei.
To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.
Filia Biblioteki Publicznej w Lubiczu Górnym przez 13 lat mieściła się na poziomie piwnicy w bloku spółdzielczym. Teraz przenosi się do pawilonu handlowego naprzeciwko szkoły podstawowej. Wejście do niej będzie na tyłach Pepco od strony dużego parkingu. Filia znalazła swoje miejsce w przestronnym, jasnym pomieszczeniu z wydzieloną kolorową i przyjazną częścią dla młodych oraz częścią dla starszych czytelników. Bibliotekarki postanowiły urządzić filię w stylu powieści Juliusza Verne'a. Można więc spodziewać się morskich klimatów i akcentów. Znajdzie się tam też również tak zwana górna półka z wyjątkowymi dla tej filii książkami. Na dzień otwarty filii w Lubiczu Górnym zapraszamy 18 czerwca w godzinach od 10 do 14. Warto dodać, że to trzecia z kolei filia Gminnej Biblioteki, która zyskuje nowe, odpowiednie dla swojego charakteru pomieszczenie. W 2022 roku siedzibę zmieniły filie w Gronowie i Złotorii, co znacznie poprawiło komfort wypożyczania książek, ale przede wszystkim przyciągnęło nowych czytelników.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
18 czerwca Stowarzyszenie Kurs na Obrowo przy współpracy trzech gmin Lubicza, Obrowa i Czernikowa po raz kolejny zaprasza wszystkich miłośników jazdy na rowerze do wspólnej przejażdżki. Pięknych widoków, ciekawych atrakcji oraz miłego towarzystwa nie zabraknie. Wystarczy wsiąść na rower i wyruszyć na przejażdżkę pod opieką pilota z zabezpieczeniem medycznym i finałem w formie kolorowego pikniku w Daglezjowym Dworku w Sąsiecznie. Trasy prowadzą przez dukty i drogi leśne i polne. Organizatorzy przygotowali wiele bezpłatnych atrakcji i poczęstunek. Chętni, aby przebyć 14-kilometrową trasę z Lubicza Górnego, spotykają się w okolicach amfiteatru na Placu Niepodległości o godzinie 10:30.
A gdy pożegnamy rowerzystów, to będzie można na spokojnie znaleźć sobie miejsce na widowni i przygotować się na przegląd twórczości przedszkolaków, które opanują scenę amfiteatru od godziny 11. Dzieci zaprezentują się w dowolnej formie artystycznej, czy to będzie taniec, czy śpiew, a może jeszcze coś innego? Zobaczymy. W każdym razie integracja i dobra zabawa gwarantowane.
To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.
A na koniec zachęcamy do lektury najnowszego numeru Gońca Gminnego. Znajdziecie go m.in. na www.lubicz.pl. Tam więcej informacji z gminy Lubicz. To był magazyn Gminy Lubicz. W Radiu Toruń za uwagę dziękuję. Tomasz Kaczyński.